Jude Bellingham. Uwaga, będzie okazja! Piłka wciąż w grze po tej interwencji. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja! I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. Uderza na bramkę. Obrona, ale piłka w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Okazja! Nie zepsuć tego! I mamy bramkę! Prowadzą teraz 3 golami. Tu chyba nic ich dzisiaj nie powstrzyma.
Con el 9, Mbappé.
Uwolnił się spod krycia. Okazja! Piłka dalej w grze. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Bellingham podaje na dobieg. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja. Spotkanie dobiega końca, a Real zdobywa dzisiaj komplet oczek.